Hej. Lęk przed odrzu- odrzuceniem. To chyba przeżył każdy zdrowy mężczyzna. Przynajmniej takie są moje skromne trzydziestoletnie obserwacje. Każdy zmagał się albo zmaga dalej z tym lękiem przed odrzuceniem. Myśli, jak to będzie. Ten krytyk wewnętrzny, co mi podpowie, co zrobi. Boże, gdy widzę tą ładną, piękną, atrakcyjną kobietę, która mi się niesamowicie podoba, ten krytyk wewnętrzny mówi: nie, daj spokój, nie nadajesz się, nie wyglądasz, coś nie tak z tobą, nie, ona może mieć o wiele lepszego faceta. I tych y, słów, które słyszałeś w swojej głowie, tych słów, które słyszałeś od swoich znajomych, nie, nie dasz rady, człowieku, ona ma, może mieć takiego i nie, ona na ciebie nie zwróci uwagi. I tych zdań, tych słów, tych halucynacji, tych debilizmów y, od ciebie y, z głowy, od twoich znajomych y, z głowy słyszałeś pewnie setki, tysiące, może jeszcze większe liczby pojawiają ci się w głowie. I co zrobić? Czy jest możliwe pozbycie, pozbycie się tego lęku przed odrzuceniem? Czy jest możliwość zamienienia tego lęku w coś fajniejszego, w coś ciekawszego, coś bardziej interesującego? A gdybym ci powiedział, że ten lęk przed odrzuceniem można zamienić w coś fajniejszego, w coś ciekawszego, w coś bardziej interesującego, to co byś mi na to odpowiedział? Powiem nieskromnie znowu, być może to tak <laughs> może zabrzmieć, ale ja swój lęk yy, z odrzucenia zamieniłem na coś bardziej fajniejszego, coś bardziej ciekawszego i coś bardziej interesującego. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, co to jest takiego i jak to zrobić, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i chciałem Ci powiedzieć, że każdy facet, powtarzam, każdy facet, którego znałem, posiadał ten lęk, posiada czasem ten lęk, ale zawsze to, co nabyliśmy, możemy